Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam nas, na, nas, witam Was, słoneczka, we wtorkowy, żelazny poranek. Tak jak pewnie część z Was już się domyśliła, dzisiaj mamy balety w kuchni. Więc dzisiaj zapraszam Was do kuchni, weźcie swoje kawki, herbatki. Ja swoją kawkę mam. A więc dzisiaj się nie oszczędzamy. Co znaczy nie oszczędzamy? Robimy sobie same przyjemności, kochani. A taki balet z rana to jest gwarancja dobrego nastroju, e, takiej stworzenia fajnej atmosfery, pełnej gracji w kuchni, bo pewnie kuchnia to jest takie miejsce w domu, które odwiedzamy najczęściej i fajnie właśnie wykorzystać te przestrzenie, które tutaj mamy, stół, krzesło, blat, do paru ćwiczeń. To nie będą trudne ćwiczenia, to będą ćwiczenia wzmacniające przede wszystkim na nogi. Troszeczkę pomachamy tymi nogami, ale właśnie zachowując taką grację, oczywiście założenie body, baletek, to wszystko dobrze sprzyja. Ja się z Wami przywitam i za chwilę zaczynamy nasz poranek. Cześć mama, cześć Sylwia, Angelika, dzień dobry. Będzie balecik, a jak lubimy te baleciki z rana. Baleciki z rana jak śmietana, więc bardzo fajnie. Dziś tanecznym krokiem. Aguś, no a jakby inaczej, oczywiście, że tanecznym. Dziś mamy balet, więc będzie i, i to będą takie ćwiczenia baletowe. No nie będziemy robić jakichś piruetów, chociaż nie wiadomo, jak się skończy nasz żelazny poranek. Może i nawet jakiś piruecik zrobimy. Dzień dobry, Emilka. Ada już kawkę wypiła, teraz czeka na super ćwiczenia i tak właśnie będzie. Hej, hej Ilonka, hej Ela. To co, kochani, jesteśmy gotowi doskonale. Przygotujcie, jeśli nie jesteście w kuchni, to dobrze mieć jakieś podparcie, na przykład krzesło, ale jak jesteśmy w kuchni, no to nie ma co. Łapiemy się blatu, łączymy ze sobą nogi i zaczynamy od skłonu bocznego właśnie w stronę blatu. I teraz chcę, żeby w tym skłonie bocznym, tak, nogi są połączone, mocno zrotowane do wewnątrz i robimy taki ruch na dół, jakbyśmy chcieli spojrzeć na dół i teraz do góry ponad ramieniem. Ramię nas wyciąga. Wdech I wydech, i wdech, i wydech. Wróć do stania i zrobimy skłon na drugą stronę z odstawieniem nogi. I jeszcze powtarzamy. I dół, i do góry. Dół i do góry. Ostatni raz dół, do góry i skłon na drugą stronę. Takie mocne, fajne, przyjemne wyciągnięcie boków tułowia. Dobra, robimy to samo na drugą stronę. Ja się od Was odwrócę, żeby wszystko, żeby zrobić po prostu na dwie strony i żebyście też wiedzieli co i jak. Przechylamy się w stronę blatu i teraz tak patrzymy na dół i ponad ramieniem do góry. I na dół i do góry. I jeszcze raz. I ramię nas wyciąga. I do góry i bach, robimy skłon boczny już teraz bez żadnego podparcia. Dobra, mamy to, to jeszcze raz dół i góra, dół i góra, dół i góra i wracamy i robimy skłon do boku. Wow, fantastycznie. Stajemy teraz przodem do blatu, zginamy prawe stopy cały czas połączone, prawe kolano, piętę prawą unosimy i zaczynamy zmieniać strony. Jedna pięta, druga. Mocno dociskamy piętę, a drugą mocno wciskamy do maty. Biodra tutaj się nie kołyszą, jesteśmy stabilni i jak najwyższe to wspięcie na palce. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostań ze złączonymi nogami. Jedna ręka na biodra, druga utrzymuje, e, pomaga nam utrzymać równowagę i robimy takie półprzysiady. Schodzimy ze złączonymi nogami nisko, nie odrywamy pięt. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz i teraz w tej pozycji mocne wspięcie na palce. Wydech. Jak najmocniej odrywamy pięty i stajemy na palcach. Nie pochylamy się do przodu, nie pochylamy się do tyłu. Brzuch delikatnie napięty. Jeszcze trzy i dwa i jeden. Ustawiamy się teraz w pozycji pierwszej, czyli palce szeroko i robimy to samo, czyli pół przysiady, zginamy kolana, kierujemy kolana na zewnątrz. Rozgrzewka dla nóg. <laughs> Dzisiaj nogi nasze naprawdę fajnie popracują. Jeszcze cztery, super, trzy i dwa i jeden. Zostajemy na górze i same wspięcia na palce. Mhm. Wydech, fantastycznie. I pięty wracają na miejsce. Jeszcze cztery, tak jest, mocne nogi. I dwa I jeden. Utrzymaj chwilkę pozycję na palcach i pomału opuszczamy. Teraz rozszerzamy stopy tak, żeby były na szerokość bioder, palce skierowane do przodu i jeszcze raz to samo, czyli przysiad. Tylko teraz chcę, żeby kolana nie zbiegały się do wewnątrz, żeby kolana szły równo z biodrami do przodu. Jeszcze trzy i dwa i jeden. Zostajemy z wyprostowanymi nogami i same wspięcia na palce. Niech to będą takie jak najmocniejsze wspięcia na palce. Spójrzcie na swoje stopy, czy one są ustawione równolegle i cztery takie powtórzenia. Wysoko. I trzy. A, łydka pracuje, co? Dwa i jeden. Ok, połączcie teraz stopy. Jesteśmy cały czas na palcach i teraz zginamy nogi, zginamy, doklejamy pięty i prostujemy. Wspięcie na palcach, zginamy nogi, doklejamy pięty, prostujemy nogi. Jeszcze, jeszcze, kochani, ja chcę, żeby był ogień baletowy dzisiaj. I mam nadzieję, że tak jest. Wspięcie na palcach, zgięcie kolan, odkładamy pięty, prostujemy. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Kolana cały czas mocno dociśnięte do siebie. Nogi w balecie to jest podstawa, one muszą być mocne, stopy muszą być wygimnastykowane. Dobra, teraz zmieniamy. Robimy przysiad, wspięcie na palce, wyprost nóg, opuszczamy pięty. Przysiad, wspięcie na palce, wyprost nóg i pięty. I jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Fantastycznie. Stajemy w szerokim plie, palce kierujemy na zewnątrz i zaczynamy schodzić biodrami niziutko. Aha, podtrzymujemy się albo krzesła, albo właśnie blatu. I ja chcę, kochani, żebyście zapamiętali część tych ćwiczeń, albo na komórce one będą zapisane, więc można sobie e, odtworzyć. I po prostu dzisiaj w kuchni powtarzamy te ćwiczenia. Zostajemy na dole i samo wspięcie na palce, czyli odrywamy pięty i pięty kierujemy do wewnątrz. I jeszcze troszkę, i jeszcze. Zróbmy jeszcze sześć, pięć, jak najmocniej wspinamy się na palce. Trzy i dwa i jeden. Zostań na palcach, opuść jeszcze niżej biodra. Wow! Podnosimy się yy, na palcach, opuszczamy pięty. Teraz łączymy ze sobą nogi, opieramy się o blacie przed ramionami, wyciągamy plecy, żeby nie było tutaj żadnych zaokrągleń. Zginamy prawą nogę, prawa noga jest przy lewym kolanie i robimy wznos nogi. Aha, stopa ciągnie nas do góry, ale nie ma tutaj wygięć w odcinku lędźwiowym. Troszkę popracuje nasz poślad. Ha! Tak jest.
Jeszcze chwila. Chcę, żeby pośladek czuł. Palce point, kolana blisko siebie. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostaw kolano zgięte przy kolanie. Teraz odwodzimy do boku, prostujemy nogę, zginamy i wracamy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Jeszcze dwa takie powtórzenia, kochani, damy radę. Raz, dwa, trzy i cztery. Super, fantastycznie. Troszeczkę rozluźniamy nogi i robimy to samo. Od razu nie ma na co czekać na drugą nogę, czyli cały czas jesteśmy w podparciu. Zginamy nogę w kolanie i wznos. I wznos. I wznos. Taki wznos, żeby poczuć pracę pośladka, ale żeby nie czuć, że ta praca idzie na nasz dolny kręgosłup. Kochani, tutaj na to też zwracam uwagę, czyli pępek podciągamy do kręgosłupa. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostaw kolano ugięte i teraz zginamy do boku, prostujemy, zginamy i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze dwa powtórzenia. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery. Opuszczamy kolano. Troszkę tutaj pomaszerujemy. Prawa, lewa, prawa, lewa i stajemy bokiem do naszego blatu. Jedna noga przed drugą, palce skierowane na zewnątrz. Zginamy nogi w kolanach i tak ustawiamy palec przedniej nogi. Taki moc, mocne dość tapnięcie i z takiej pozycji, nie zmieniając zgięcia nóg, unosimy nogę. I wydech. I tutaj chcę, żeby wewnętrzne udo ciągnęło ten ruch. Tułów wyprostowany, klatka uwypuklona, jak to u baletnic. Pokazujemy wszystko, co mamy tu najpiękniejsze. Naszą klatkę piersiową, tak jest. Jeszcze cztery, super, trzy i dwa i jeden. Dobra, zostańmy teraz w podparciu bocznym. Noga wyprostowana, ramię wyciągamy tak, żeby było jed-, z jedną linią z nogą i zaczynamy unosić nogę i łączyć ją z ręką. I wydech. Ok. I mamy troszkę stretchingu, prawda, jak to przystało na balet. Stretching też jest ważny i wymachy nogą. I te nogi dzisiaj będą <laughs> naprawdę bardzo, bardzo mocne. Cztery. Super. Trzy. I dwa. I zostaw nogę u góry. Ręce teraz przed siebie i zgięcie w kolanie. Samo zgięcie w kolanie. Możemy przy wyproście dodać rękę, żeby było takie tapnięcie, żeby mieć pewność, że ten ruch jest wykończony. Trzy I dwa, i jeden. Złap teraz za nogę i troszeczkę takiego przyjemnego rozciągania, stretchingu. Ajajajajaj. Dobrze nam, co? Dobrze nam to. Złap teraz za stopę, przenieś ją przed siebie. Doprostuj, wyprostuj. Wow! I co my teraz zrobimy? Zrobimy teraz <laughs> oczywiście drugą nogę. Jesteście gotowi? Muszę się do Was odwrócić, przepraszam, żeby pokazać. Wyciągamy nogę, ramię do góry i albo tak stanę bokiem, o, i łączymy nogę i dłoń. Wydech, palce point, wydech, jeszcze wydech. Cztery, super, trzy i dwa i jeden. Zostawiamy nogę e, u góry, ręce na blacie i zgięcie. Mhm. Zgięcie. Możemy przy wyproście dodać e, takie zaakcentowanie ręką. I bach, i bach, i cztery, trzy, dwa, jeden. Woohoo! I co my robimy? <laughs> Robimy nasz stretch, łapiemy za nogę i opuszczamy tułów, podpierając się o blat. Przenosimy nogę do przodu, łapiemy za stopę, za palec. I rozciągamy, ile w nas mocy. Każdy rozciąga tak, jak umie dzisiaj najlepiej. Dobra, słonka. Teraz stajemy jeszcze raz w fałce naszej, w naszej pozycji pierwszej. Zginamy nogi przednią, wystawiamy i teraz tak na paluszku robimy takie okręgi. I do przodu, i do tyłu z wyprostem nogi, kiedy nogi się łączą. Ok. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Dwa. Noga przechodzi w tył, oprzyj palce stóp, piętę skieruj na dół i robimy takie ślizganie na dół. Takie ślizganie, opuszczamy biodra, tylna noga wyprostowana, unieś ramię, opuść, wyciągnij się i wróć do stania. Wow, przyjemności. I cztery plie. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I robimy to samo drugą nogą. Czyli nogi zgięte, przednia e, na paluszku i bach, koła. Obszerne. Nie boimy się tych ruchów. Tak, super. Trzy i ostatnie cztery. Mhm. Zostawiamy nogę z tyłu, ustawiamy ją na palcu, pięta w dół i ślizgamy się stopą do tyłu. Schodzimy biodrami nisko, pięta skierowana w dół. Wyciągamy się mocno, skłon i podnosimy znowu, szurając stopą, ustawiamy w plie i cztery, aha, trzy, super, dwa I jeden. Wow! Łączymy ze sobą stopy i marsz. Odrywamy pięty. Jak Wam? Mam nadzieję, że bardzo, <laughs> że nawet lepiej niż bardzo dobrze. Ok, troszeczkę rozciągania. Złap za stopę, przyciągnij piętę do pośladka, kolana blisko siebie. Rozciągamy przód uda. On dość mocno popracował. I teraz jeszcze rozciągniemy biodra, położymy albo na oparciu krzesła, albo na blacie kolano. Możemy stanąć na palcach i teraz zbliżamy tułów do zgiętej nogi. Łapiemy się za blat i takie delikatne wygięcie w kręgosłupie z uwypukleniem klatki piersiowej do sufitu. Utrzymaj pozycję parę chwil. I wracamy, robimy to samo na drugą stronę, czyli łapiemy za lewą piętę, przyciągamy piętę do pośladka, podciągamy kość ogonową pod siebie, żeby wydłużać plecy, żeby nie robić wygięć. Trzy, dwa, jeden i odkładamy kolano na blat. Delikatne wspięcie na palce, w zależności od tego, na jakiej wysokości mamy te blaty i krzesła. Pochylamy się do przodu, noga doprostowana i delikatne wygięcie w tył. Mamy to? Mamy to, a jakby inaczej. Juhu! Super, super, super. Dobra, stajemy i na zakończenie chcę, żebyśmy wszyscy unieśli ramiona do góry i takimi e, jakby mm, lataniem zaczęli je opuszczać. Hopa, hopa, tak żeby poczuć bardzo dużo miękkości w naszych barkach, w naszych ramionach. Możemy wspiąć się na palce, żeby było jeszcze bardziej baletowo i ręce do boku, do boku, jakbyśmy chcieli naprawdę polecieć w kosmos. A może dzisiaj polecimy, kto wie, kto wie, kto wie. I jeszcze raz góra, lecimy, góra, góra, zostaw na górze i pomału zacznij opuszczać. Uuu, możemy sobie tak postąpać na paluszkach. Ja już stąpam do Was na paluszkach, żeby powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że mamy to! Woohoo! Ha! Nasze kuchenne wtorkowe balety za nami. Jak Wam było, jak Wam się podobało, jak Wasze nogi, słonka. To są ćwiczenia do powtarzania oczywiście. Zapamiętajmy i później będziemy gotować zupę i bach, i bach.
I bach, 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 bach. I wiecie, i my wszystko możemy. <laughs> Możemy wykorzystać naszą kuchnię jako super salę do ćwiczeń. E, na przykład. Ach, wszyscy, mama, ćwiczyłam jak umiałam najlepiej i właśnie o to chodzi, to jest najważniejsze. Ćwiczymy w miarę swoich możliwości, jak umiemy najlepiej. Teraz czas na śniadanko, na kawkę. No i jak zaczniemy później myśleć o kolejnym posiłku, drugim śniadaniu albo obiedzie, no to co? No to schodzimy do kuchni dwie minuty wcześniej i robimy sobie skłony w jedną stronę, w drugą stronę, pochylamy się do przodu, wracamy do góry i wspięcia na palce. I cały czas właśnie te wspięcia na palce, żeby dodawać sobie takiej gracji, szyku i w ogóle, żeby było nam dobrze. E, Paulina, dzień dobry wszystkim, standardowo odrobię. Oczywiście my standardowo będziemy na Ciebie czekać, więc spokojnie. E, jak łabędź, no bo właśnie to było, to, to był ruch łabędzi z jeziora łabędzie go o. I to też warto sobie tak poćwiczyć, bo to jest też fajne na ramiona. Emilka pisze, że dziękuję za miły poranek, miłego dnia. Dziękuję nawzajem, życzę Wam super miłego nie tylko poranka, ale całego wtorku. My jesteśmy cały czas w naszym kontakcie. Robimy ćwiczenia na grupie Żelazne Dziewczyny. Trwa piąty tydzień naszego wyzwania Zgrabna Pupa. Ojej, ale tam jest moc, ale tam jest ognia. To był dobry wstęp do właśnie dzisiejszych ćwiczeń z wyzwania. Wejdźcie, zobaczcie, plan jest napisany. Ewa, dzień dobry we wtoreczek, dzień dobry, kuchenne jezioro <laughs> Łabędzie, fajnie, fajnie to wszystko nazywacie. Dzięki za obecność, za to, że byliście, że ćwiczyliśmy. Udanego dnia, full energii na co dzień, mnóstwo uśmiechów i do zobaczenia, kochani. Mua, mua, mua! <laughs>